BDIP.
Cześć, z tej strony Piotr Zelek, pan od przekładu tekstu. W ramach inicjatywy Tłumaczymy w rytmie serca. Nasza działalność opiera się na pomocy potrzebującym. Po godzinach pracy tworzymy polskie wersje gier wideo, jednocześnie prowadząc dobroczynne zbiórki. Pieniędzy. Pieniędzy. Więcej dowiecie się, zaglądając do opisu filmu, gdzie znajdziecie wiele ważnych adresów.
Niniejsza aplikacja przeznaczona jest dla urządzeń z systemem Android. Dzięki niej można w łatwy i przyjemny sposób instalować spolszczenia stworzone w ramach charytatywnej inicjatywy Tłumaczymy w rytmie serca. Już dzisiaj możecie zagrać po polsku w dwa pierwsze odcinki Gry o Tron, które zostały przetłumaczone przez BDiP.pl oraz grupę Hatak. W kolejce czekają pozostałe produkcje Telltale Games, m.in. The Walking Dead, Tales from the Borderlands i The Wolf Among Us. Wszystkie te lokalizacje są opracowywane od A do Z przez nas i nie mają nic wspólnego z innymi grupami czy osobami. Wpierw tworzymy polskie wersje językowe na potrzeby pecetów, a następnie portujemy je na Androida. System dzięki połączeniu z naszym serwerem automatycznie sprawdza dostępność nowych spolszczeń. Na liście dostępnej z poziomu aplikacji można zobaczyć trzy rodzaje ikonek informujących o statusie danego projektu. Gdy spolszczenie do Twojej ulubionej gry zostanie wydane, aplikacja sama Cię o tym powiadomi, dając Ci jednocześnie możliwość bezpośredniej instalacji stosownej łatki. Jeśli macie jakieś pytania lub opinie, serdecznie zapraszamy na nasz fanpage, który możecie znaleźć pod adresem facebook.com/spolszczeniegra. Pamiętajcie o celu naszej działalności. Tłumaczymy, by na twarzach ludzi pojawiał się uśmiech. Przez ludzi mamy na myśli nie tylko graczy, ale przede wszystkim osoby, które zostały ciężko doświadczone przez życie. Jeśli więc macie taką możliwość, wesprzyjcie choćby najdrobniejszą kwotą nasze zbiórki charytatywne. Adresy znajdziecie w opisie filmu.